To jest ostrosłup, którego podstawą jest kwadrat. Natomiast spodek wysokości tego ostrosłupa jest jednym z wierzchołków kwadratu. Na moim rysunku jest to odcinek D S. Zauważmy tutaj, że przy wierzchołkach A i C w ścianach bocznych mamy kąty proste. To wynika z twierdzenia o trzech prostych prostopadłych. Ponadto wiemy, że suma pól powierzchni dwóch ścian bocznych o większym polu powierzchni. Tutaj się zatrzymajmy. Ściany boczne o większym polu to te ściany, w których mamy kąty proste. Więc zapiszmy sumę tych pól. Mamy dwa identyczne trójkąty o przyprostokątnych długości B i A. Pole jednego takiego trójkąta wyznaczymy ze wzoru jedna druga razy podstawa razy wysokość. Wiemy, że ta suma jest dwa razy większa od sumy powierzchni pozostałych ścian bocznych. Pozostałe ściany boczne, ich pole będzie równe polu dwóch trójkątów o przyprostokątnych długości A i H. Uprośćmy to równanie. Jeśli podzielimy je obustronnie przez dwa, to te dwie liczby skrócą się. Jeżeli podzielimy to równanie obustronnie przez jedną drugą, to jedna druga znika i podzielimy równanie przez długość A, wówczas otrzymamy B równe dwa razy H. O, to jest ten odcinek. Tutaj mamy dwa razy H, tutaj też mamy dwa razy H. Teraz w trójkącie D C S, o, załóżmy, że w tym trójkącie, skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Tutaj mamy odcinek o długości A i twierdzenie Pitagorasa wygląda tak. A kwadrat dodać H kwadrat to się równa dwa H kwadrat. A kwadrat dodać H kwadrat to się równa cztery H kwadrat. A kwadrat to się równa H kwadrat przenoszę na prawą stronę, więc muszę odjąć to, ten wyraz obustronnie, stąd otrzymam trzy H kwadrat. No i pierwiastkuję jeszcze obustronnie. Tutaj otrzymam wartość bezwzględną, tu pierwiastek z trzech, tutaj wartość bezwzględną. Wartość bezwzględną mogę opuścić, ponieważ A oraz H to są długości odcinków, czyli to są na pewno liczby dodatnie, więc opuszczam wartość bezwzględną bez zmiany znaku.
Następnie skorzystajmy z informacji o objętości tego ostrosłupa. Wzór na objętość znajdziesz w tablicach maturalnych. To jest jedna trzecia pola podstawy, czyli w podstawie mamy kwadrat, więc pole kwadratu liczymy w ten sposób razy h. Razy h. Dobra. Hmm. Objętość to jest osiemdziesiąt jeden pierwiastek kwadratowy z trzech. jedna trzecia razy a kwadrat zamieniam na trzy h kwadrat. O, stąd. To mnożymy razy h. Tutaj trójki mogę skrócić. Zostanie osiemdziesiąt jeden pierwiastek kwadratowy z trzech h do potęgi trzeciej. Wróćmy do tej równości. Podnieśmy ją do potęgi trzeciej. Pierwiastek z trzech do potęgi trzeciej zapisałbym w ten sposób, że to jest pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech do kwadratu. Pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy razy h do potęgi trzeciej. Ok, więc moglibyśmy zrobić tak, że h do potęgi trzeciej to się równa a do potęgi trzeciej podzielić przez trzy pierwiastek kwadratowy z trzech. I teraz przejdę z powrotem do tego równania i wstawię tutaj a do potęgi trzeciej podzielić przez trzy pierwiastek kwadratowy z trzech. Następnie pomnożę obustronnie to równanie przez trzy pierwiastek kwadratowy z trzech. Wówczas tutaj otrzymamy dwieście czterdzieści trzy razy trzy, tak? Bo pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy. To się równa a do potęgi trzeciej. Jak wymnożę te dwie liczby, to otrzymamy a do potęgi trzeciej równe siedemset dwadzieścia dziewięć. Pierwiastek sześcienny z tej liczby to dziewięć. Mamy policzoną pierwszą krawędź. A chcemy policzyć? A nie, tutaj trzeba policzyć długości krawędzi podstawy, więc o to chodziło. Ok, tą część zadania mamy zrobioną. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!